Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim: każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów. Światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Oto słowo Pańskie. Jest kilka rzeczy, którym, o których chcę Wam powiedzieć w związku z dzisiejszą, dzisiejszym świętem, ale też i z dzisiejszą Ewangelią. Ofiarowanie Pana Jezusa w świątyni to jest, jak mówi Ewangelia, przedstawienie pierworodnego, przedstawienie w świątyni Bogu. Niesamowicie ważna to jest wiadomość, o której, która nas czegoś uczy. Maryja i Józef przedstawiają Bogu, dobremu Ojcu, dziecko, które jest dzieckiem Ojca Niebieskiego, Synem Bożym. Chociaż Bóg dobrze zna Jezusa, nadał Mu imię, bo imię Jezus jest imieniem nadanym przez Boga, a nie przez Maryję czy Józefa. Anioł zwiastował imię Jezusa, a ten, który nadaje imię, jest tym, który ma władzę, tym, który zna kogoś. I mimo wszystko święta rodzina idzie przedstawić Jezusa Bogu. My często nie przedstawiamy spraw Bogu, bo sobie myślimy, przecież Bóg to wie, przecież Bóg to zna. A skoro Bóg to zna, to po co to Bogu przedstawiać? Po co Bogu mówić o sprawach oczywistych? Tymczasem dzisiejsze święto i ta Ewangelia pokazuje, mamy mówić Bogu o sprawach oczywistych. Bo jest wiele rzeczy, które wydaje nam się, że są nasze, A nasze nie są. Mamy je Bogu oddać. Przecież Bóg o tym wszystkim wie. Wie, ale chce, żebyśmy my o tym Mu powiedzieli. Wielokrotnie w domu to widzicie, że ty wiesz już o czymś, ale chcesz, żeby to żona czy mąż ci o tym powiedzieli. Żeby ci dziecko to opowiedziało, chociaż dobrze znasz tę historię, ale chcesz ją usłyszeć od kogoś, kogo kochasz. Dlatego, że gdy ta osoba ci o tym mówi, tworzy się więź, jest zaufanie, powierza ci coś, co jest ważne. Nawet jeśli z drugiej strony już o tym wiem. I to się dzieje w tej Ewangelii, że przyszli przedstawić Jezusa Bogu, przedstawić Jezusa, którego Pan Bóg Ojciec dobrze znał. Bardzo Was zachęcam do tego, żebyśmy w naszej modlitwie przedstawiali Bogu sprawy. Mówili Bogu w ten sposób, że przedstawiam Ci dzisiejsze moje życie, dzisiejsze moje problemy, dzisiejsze moje decyzje. Przedstawiam Ci to, co mam w myślach, chociaż Ty, Boże, dobrze o tym wiesz. Mówić, opowiadać osobie ukochanej, którą jest dla nas Bóg, tak jak opowiadamy sobie w rodzinie, jak opowiadamy w domach o rzeczach ważnych, bo się kochamy. Przedstawiaj Bogu swoje sprawy, przedstawiaj Bogu ukochane osoby, przedstawiaj też Bogu swoje problemy, swoje trudności, chociaż Bóg dobrze o nich wie. To jest jedno, co Wam chciałem dzisiaj powiedzieć. Druga sprawa dotyczy człowieka pełnego ducha, któremu Duch Święty powiedział coś, objawił coś w życiu. Czyli o Symeonie. Symeon jest w takiej relacji z Bogiem i to mówi Ewangelia. My się dzisiaj tego też wstydzimy i boimy, chociaż jak już po Soborze Watykańskim drugim jest jasno powiedziane, że świeccy mają dary, charyzmaty Ducha Świętego, że mają je w pełni, to i tak dalej się boimy tak mówić, jak jest w Biblii. Boli, boimy się powiedzieć, Duch Święty mi powiedział. Duch Święty objawił mi taką prawdę, dlatego jestem temu wierny. Boimy się tak powiedzieć.
Może w pewnych kręgach, ale i w tych pewnych kręgach, nawet we wspólnocie, w której jesteśmy, to są, to są słowa, które nam się mogą wydawać trochę za, za mocne, trochę za, za jasne. Nie można mieć takiej pewności przecież, że Duch Święty mi powiedział i ja dlatego coś robię. Tymczasem Symeonowi Duch Święty powiedział coś, co się nie wykonuje, czego cały czas nie ma. Ale jemu to Duch objawił, on jest temu wierny tej obietnicy, że ujrzy Mesjasza Bożego przed swoją śmiercią i czeka, czeka, śmierć się zbliża, a tu nic. Jak to jest trudno z obietnicami Bożymi w naszym życiu. Że mamy jakąś obietnicę, słyszymy coś, a potem to się albo nie realizuje, albo czekamy i czekamy. I no i kiedy to będzie? Jak to się ma wydarzyć? Zachęcam do tego, żebyśmy słuchali w taki sposób Ducha Świętego, żebyśmy mogli powiedzieć: Duch Boży mi to objawił, Pan mi o tym mówi. Bo czy powiemy Duch Święty, czy Bóg mi o tym powiedział, to jest moja dzisiaj jasność, bo, bo wiem, że to pochodzi od Pana. Dzisiaj jest Dzień Życia Konsekrowanego. Dużo, dużo się mówi o, o powołaniu. Jak gdzieś coś czytamy katolickiego, to na portalach różnych jest o powołaniach zakonnych. Dużo kleryków, sióstr zakonnych, które są w formacji, nagrywają różne filmiki, uśmiechnięci, młodzi, radośni. Ja jestem w zakonie dwadzieścia sześć lat. Decyzję podjąłem dwadzieścia siedem lat temu, prawie dwadzieścia osiem. I, i tak sobie dzisiaj tak patrzę, taką mam refleksję od, od paru, paru dni, dlaczego ja jeszcze jestem jezuitą, albo czemu jestem wierny. Co to się dzieje takiego, że ja jestem, że idę za Jezusem, że jestem temu wierny. I zadziwia mnie to, wam powiedzieć, to co jest dzisiaj w Ewangelii. No ale taką słyszę odpowiedź od, od paru dni. Bo nie mogę powiedzieć, że ja jestem wierny, dlatego że złożyłem śluby. Byłoby dobrze, żeby tak było, ale tak nie jest. Że one mnie trzymają. Bo podałem, dałem słowo Bogu, że będę żył w czystości, w ubóstwie i posłuszeństwie i dlatego teraz jestem dalej w zakonie i dlatego jestem temu wierny.
To, to nie jest to. Moje słowo widzę, że jest słabe, ale jestem w zakonie dlatego, że usłyszałem to od Boga. I to mnie trzyma, to, to sprawia, że, że jestem w tym miejscu dzisiaj i chcę być w tym miejscu. Słowo, które usłyszałem bardzo konkretnie od Boga i ja mogę powiedzieć, tak jak Symeon, że Duch Pana mi to powiedział. I mam być temu słowu wierny, bo Duch Pana mi to powiedział. To od paru, od paru dni, jak się nad tym zastanawiam, zadziwia mnie to, że tu nie chodzi o to, że ja odpowiedziałem na słowo Pana, jestem wierny obietnicy, wierny słowu, które dałem Panu. Tak na przykład jest krucjatą wyzwolenia człowieka, którą podpisałem, jak miałem siedemnaście lat, że nie będę pił alkoholu do końca życia. I wtedy, i tutaj patrzę raczej w tym kontekście, że jestem temu wierny, bo to podpisałem, dałem słowo i wiem, że to jest dobre, żeby się modlić za osoby uzależnione od alkoholu. Chociaż nie mam kogoś takiego w rodzinie, nie mam takiej osoby, o której mogę powiedzieć, że to jest ta jedna osoba, za którą się modlę. Tylko, yy, tylko często, gdy spotykam taką rodzinę, to mogę im powiedzieć, ja waszej intencji podejmuję ten post przez całe życie. Yy, ale to jest dlatego, że podpisałem i chcę być temu wierny. Natomiast co do powołania, to dlatego, że Bóg mi to powiedział. I tak jak Symeon, Duch mi to powiedział. Jak gdybyście pomyśleli o swoim powołaniu i swojej wierności. Niektórzy z was są już w powołaniu, niektórzy w małżeństwie, niektórzy jeszcze, jeszcze myślą. Niektórzy. Ale dlaczego jesteś wierny? Dlaczego jesteś w tym małżeństwie? Co jest tym, tym najsilniejszym spoiwem? Co to jest? Na pewno inaczej to będzie, jakby miał Kamil powiedzieć po paru latach, a inaczej Przemek miał powiedzieć po trzydziestu już, mniej więcej, nie? Latach. To jest zupełnie co innego, ale jak to się dzieje? Co to, co to, co sprawia? Co jest tym, że, że ja jestem wierny i że w sytuacji różnych rzeczy pojawiających się Na pewno nie raz w życiu, że ja dalej wybieram tę drogę, która, do której ślubowałem, czy do której Bóg mnie wezwał. No i tu jest to pytanie. To nie jest tak, że jedna czy druga odpowiedź jest błędna, tylko żeby zobaczyć, co jest tym, co mnie trzyma, co sprawia, że ja tą drogą idę. I możemy powiedzieć, każdy z nas może powiedzieć, robię coś, bo Duch Święty mi to objawił. Każdy z was może to powiedzieć, nie tylko w kontekście powołania. Jestem we wspólnocie Dom Baranka, bo Duch Święty mi to objawił. Modlę się wstawienniczo, bo Duch mi to objawił. Ambir może powiedzieć, śpiewam, posługuję, bo Duch mnie do tego zaprosił. Prowadzę tę wspólnotę, bo Duch mnie do tego zaprosił. Duch Boży chce, żebym to robił. Wychodzimy z ewangelizacją, podejmujemy coś, bo Duch Święty mnie do tego zaprosił. Ktoś inny powie, zaprosił mnie do tego Piotrek, dlatego jestem. Okej, tak też można. Tylko żeby nazywać to zaproszenie, skąd jest inspiracja? I możemy, mamy prawo do tego, żeby powiedzieć, Bóg mi to objawił. Mogę tak mówić, mogę tak słuchać Boga, żeby w ten sposób iść za Jego głosem. I bardzo was do tego zachęcam, żeby tak myśleć, tak słuchać Boga, tak być z Nim w relacji, żeby podejmować dzieła, do których nas Duch zaprasza. Że On chce, żebyśmy je realizowali, żebyśmy tak posługiwali, dlatego to robimy, na wezwanie Boże. I tak Symeon, idąc za Duchem, który mu to objawił, idąc za nim, idź teraz do świątyni. Idzie za wołaniem Ducha do świątyni, żeby spotkać Mesjasza. Zobaczcie, że na wypełnieniu obietnicy Bożej jeszcze my stoimy jako ci, którzy mogą być przeszkodą, żeby obietnica się wypełniła. Możemy całe, całe życie czekać, możemy całe życie trwać w obietnicy, żyć słowem, a potem przychodzi jakiś moment, moment namaszczenia przez Ducha, idź teraz do świątyni, bo właśnie tam jest teraz Mesjasz. I w odpowiedzi na to możemy odpowiedzieć, ja dzisiaj nie mam siły, dzisiaj jestem zmęczony, gorączka mnie wzięła, boli mnie głowa dzisiaj i nie pójdę posługiwać. I dzisiaj jestem niewyspany, dzisiaj coś tam. I, i nie jestem w posłudze. I nie jestem tam, gdzie Duch Święty mnie zaprosił. I Symeon, który całe życie wyczekiwał Mesjasza, mógłby umierać i powiedzieć, albo się pomyliłem, albo Słowo Boże się nie wypełniło. Bo tego dnia, kiedy było wołanie Ducha idź, do świątyni. Mógł powiedzieć, mieć jakąś wymówkę. Mógł powiedzieć, nie jestem gotowy, jestem stary, jestem zmęczony, nie mam siły. To są wymówki, które mamy wobec, wobec posługi, do której Bóg nas zaprasza. Każdy z nas je ma, kto jest w działaniu Ducha Świętego. Wymawiamy się. Maciej, który dzisiaj tak ładnie zaśpiewał psalm, mógł też powiedzieć, a jestem tutaj pierwszy raz na mszy świętej, to nie będę się wymawiał. Mogłeś. Ale za zaproszeniem Ducha pójść, ku umocnieniu. Przez to, że Bóg w ten sposób działa. To jest Kościół żywy, Kościół, o którym jakby to się budzi na nowo po Soborze Watykańskim drugim, to, co było w pierwotnym Kościele. To się budzi. I, i potrzebujemy na to odpowiadać, potrzebujemy nieustannie budzić Kościół, który niestety usypia. To znaczy, że świeccy się boją, wycofują, że z Ducha Świętego to może ksiądz, że my to do tyłu, my lepiej gdzieś z boku, bo my się możemy pomylić, my nie możemy powiedzieć, że Duch Święty przez nas przemawia. Absolutnie. Każdy z was może to powiedzieć. I mówcie to, weryfikujcie, sprawdzajcie. Będziemy się mylić. Wy się będziecie mylić tak samo, jak ja się mylę. Czy to jest z ducha, czy to nie jest z ducha. Ale żeby się tego uczyć, potrzebujemy to nazywać przed sobą, przed innymi i wchodzić w posługę, nie wymawiać się, tylko iść za głosem ducha, tak jak Symeon, przedstawiając Bogu nasze sprawy, tak jak święta rodzina pokazuje Jezusa Ojcu, który wszystko o Jezusie i o świętej rodzinie wie. To jest dzisiejsza nauka z Ewangelii, z dzisiejszego święta, abyśmy tą drogą szli. Amen.